Witamy po tygodniowej przerwie. Temat dzisiejszy przedstawi Grzegorz.
Dziękuję bardzo. Temat bardzo poważny, samotność, bo myślę, że od tego słowa wszystko się wywodzi, a szczególnie Martyna Wojciechowska i jej fundacja, która ciężko pracowała, żeby stworzyć program i terapeutyczny i dane różne, i w którym wzięło udział armia ludzi, 180 tysięcy młodych ludzi w wieku od 10 do 19 lat.
Mówisz o tych przebadanych, tak?
O tych przebadanych. I to jest, projekt nazywa się Młode Głowy i funkcjonuje, jest dostępny na fundacji, stronach fundacji Unaweza. To takie afrykańskie słowo, które oznacza, że ty możesz. Które jedna z tych dziewcząt, które odwiedziła w Afryce, Martyna, tak ładnie zapisała w swoim dzienniku. Ale chciałbym o tej samotności wspomnieć, tutaj podeprzeć się badaniami tej fundacji, które są jak dla mnie druzgocące. Z naszego badania wynika, że około 40% uczniów myślało o próbie samobójczej, a aż co dziesiąty młody człowiek deklaruje, że ją podjął. I tu jeszcze kilka danych. Z danych policji wiemy, że w ubiegłym roku próbę samobójczą podjęło 2031 dzieci. 150 tych prób zakończyło się śmiercią. I obliczono, że ostatnie 2 lata to jest wzrost samobójstw, czy też prób o 140%. Gdyby przełożyć to na liczbę młodych ludzi w Polsce w wieku od 10 do 19 lat, to możemy przypuszczać, że aż 340 tysięcy dzieci mogło podjąć próbę samobójczą. No i wydaje się, że jednak samotność w sensie osamotnienia jest źródłem i powodem tego,
Mhm. Pewnie są jakieś inne jeszcze powody, ale myślę, że to jest taki główny powód.
że błądzimy, jak brak miłości, brak przyjaźni, brak własnej akceptacji samego siebie.
Tak? Ogólnie, że brak czegoś pewnie.
Tak, czegoś brak.
Jakaś pustka, która zionie gdzieś wokół nas.
Jaki tam przedział wiekowy był brany pod...
10, 19 lat. I to tyle dobrze, że
No może, no to 10, 9, no to wspomnijmy nasze doświadczenia może z tych lat, jak my sobie... No bo trudno powiedzieć, że wtedy samotności nie było. Pewnie była, nie było to tak może nagła, w sensie...
No może nie była tak dramatyczna w skutkach, no i na taką skalę, nie?
No właśnie, bo to są naprawdę dane niesamowicie przytłaczające.
Znaczy ja, jak pamiętam siebie, to byłem melancholijny, zamyślony, trochę autystyczny, nieobecny, ale z drugiej strony miałem naturę też taką żywiołową, co jakby wyważało te dwie jakby trochę sprzeczne ze sobą postawy.
Mm.
Ale pamiętam, no, mój kolega z lat szkolnych w wieku 16 lat również postanowił odejść, co było wtedy akurat w 81 roku takim no, dużym dramatem tutaj w małym miasteczku nas wszystkich.
Mm. Mhm.
A
Ale jak ty sobie z tym radziłeś? Jak tą pustkę mogłeś wypełnić? Czy jakie były w ogóle możliwości tego wypełniania?
Swoją.
Co byś na ten temat powiedział?
ja jak przypomnę sobie, że byłem pięcioletnim dzieckiem, które leżało na chodniku w centrum miasta i dmuchałem w ziarenka piasku i patrzyłem, jak mrówki przemieszczają się z jednego kafelka na drugi i głowę miałem spuszczoną <laughs> na dół, a ludzie wychodzili ze sklepu i musieli mnie przekroczyć i omijać, to no, wydaje mi się to dziwne, a to było jakby normalnym dla mnie zachowaniem, dla mnie.
Mhm. Nie, tak. Aha. Taka ciekawość świata.
Rówieśnicy tego nie robili. No ale socjalizm był taki, że myśmy pestki latem po brzoskwiniach zbierali, kamieniami je tukli, żeby dobrać się do tego, co w środku.
Tak. Do tego najlepszego.
I było pyszne, więc gdzieś tam, mimo że byliśmy trochę dziećmi ulicy, to może to właśnie powodowało żywiołowość.
Aha. No, ja pamiętam, że znaczy, ja trochę daleko mieszkałem od kościoła, tu wątek strzeleński już nam się jakby wtłacza, ale pamiętam, jak ty mówiłeś o swego rodzaju sportach ekstremalnych, czyli zjeżdżaniu z górki kościelnej prosto na ulicę. Może ruch na tej ulicy nie był wielki, ale no, były to inicjatywy, które troszkę no, cierpła skóra na plecach, jak tak samochód gdzieś tam się...
Batem od woźnicy można było dostać.
Czy batem odwozić? Aha, bo to jeszcze koniki wtedy były. A co Tomek możesz powiedzieć, bo ty jesteś troszkę już inne pokolenie.
No tak, inne pokolenie, ale miejsce to samo, bo się urodziłem, wychowałem też w Strzelnie i no może czasy to bardziej odległe od waszych, no bo lata 90.
Jak w twoim pokoleniu to... Mhm. Aha, bo to Strzelno.
i tam gdzieś wczesne 2000, moje dzieciństwo spędzone tutaj w Strzelnie, ale no wspominam je jako czas właśnie taki, no nie pamiętam tej samotności. No, na pewno było dużo, że kreatywniej potrafiłem spędzać czas. Nigdy się nie nudziłem, bo zawsze było z kim na podwórku, na blokowisku akurat. Ten czas było zawsze z kim spędzić, zawsze sobie coś wymyśliliśmy. No, często to były pomysły głupie, które tam gdzieś o brak legalności zakrawały, no ale może na to zasłonę milczenia.
Czyli...
<laughs> Spuśćmy zjazdy z górki, też były tam pod kościołem, także sporty ekstremalne również.
Aha. Aha, aha.
Natomiast no i też doświadczyłem tego, nie, to nie był mój kolega, ale w czasie mojej nauki w podstawówce też doszło do jednego samobójstwa. Nie znam, nie pamiętam, jakie tam było podłoże.
Podłoże.
Wiem, że to koleżanki szczególnie z klasy tam dramatycznie przeżyły, natomiast no, wśród kolegów to nie było jakieś tam takie dotkliwe.
Mhm.
Może kwestia wrażliwości, nie wiem.
Pewnie tak. Ja myślę, że tu temat samotności nam się tu połączył przez te wasze wspomnienia. Ja też oczywiście mam wspomnienia, zaraz to przytoczę. Że temat samotności połączył nam się tu z pustką, którą trzeba w jakiś sposób wypełnić. Tu sobie radziliście jakoś. I ja też zresztą sobie radziłem, zaraz powiem w jaki sposób, z tą pustką, która no, tak czy owak na człowieka przyjdzie, mimo że on funkcjonuje w rodzinie, funkcjonuje w środowisku, to myślę, że każdy z nas takiej pustki doświadczy, choćby takiej pustki poprzez odrzucenie. Ja pamiętam, że nawiązując do tych sportów, że ja byłem zawsze odrzucany sportowo przez kolegów, bo jak na przykład, no to jest taka praktyka, że się wybiera, nawet dzisiaj dzieci tak robią, że jak grają dwa zespoły, to się wybiera, ale się najpierw wybiera tych najlepszych, których chce się mieć w zespole, a później tych, którzy są gorsi. No ja zawsze byłem na samym końcu wybierany, także byłem już tym takim odrzutem, z którym nie wiadomo było co zrobić. I to rzeczywiście no, było takie doświadczenie pustki, takiego odrzucenia, ale poradziłem sobie z tym poprzez zainteresowania muzyczne. Trochę to z dziwnej jakby strony zrobiłem, bo oczywiście ja tam słuchałem tych wszystkich Maanamów, czy Republik, czy czegoś, ale zainteresowania poszły w stronę już bardzo konkretnej muzyki współczesnej, czyli Lutosławski, Bert, czy Serocki, czy tam nie wiem kto tam jeszcze. No. Niewiele może z tego zrozumiałem, ale to było taka odskocznia właśnie od tego i odrzucenia, a jednocześnie wypełnienie tego jakąś treścią, może nieznaną dla wszystkich, dla mnie też może nieznaną, ale taką treściwą, powiedzmy, treścią, o ile tak można powiedzieć, wypełniającą, może wypełniającą tą pustkę i myślę, że każdy z nas próbował jakoś to tak to wypełnić.
No tutaj znów pomimo różnicy pokoleniowej doświadczenia muszę powiedzieć, że są podobne, bo tej pustki na gruncie sportowym też doświadczyłem, bo już nawet nie tyle, że byłem wybierany na końcu, co czasem w ogóle zostawiano mnie tak, luzem musiałem już pytać, tak podchodzić do WF-isty i pytać, co ja mam ze sobą zrobić i to on mnie przydzielał do jakiejś drużyny, także to no też to było, no to i no muszę powiedzieć, że to też może był akurat taki rodzaj pustki, który udało się, no nie doprowadził do dramatu, ale właśnie do jakiegoś rozkwitu, tak, że udało się w dobry sposób tę pustkę wypełnić, bo ja wtedy zwróciłem się w stronę historii, w stronę architektury, zrodziło się zainteresowanie historią Strzelna, no, które do dzisiaj owocuje gdzieś tam i mam nadzieję, że też służy
Aha. A. Mhm. Właśnie. No właśnie,
innym, no także
nie tylko nie doprowadziło to do jakichś dramatycznych rozwiązań, ale przekułeś to jakby z pożytkiem i dla siebie, i dla społeczeństwa.
no właśnie, tak jak i ty, te muzyczne doświadczenia, które do dzisiaj gdzieś tam owocują, tak?
No, do dzisiaj to jakoś tak.
No więc to był akurat taki pozytywny rodzaj tej...
Mhm, mhm. Dobrze, czas nieubłaganie płynie. Mamy, myślę, że wątek strzeleński już był omówiony z tą górką i nie tylko. Pozdrawiamy uczestników tych zabaw, bo na pewno jeżeli tego słuchają, to sobie przypominają.
Prawie wszyscy się przez tę górkę przewinęli.
A no właśnie. Ja na inną chodziłem, co prawda, bo było bliżej, ale nie tak ekstremalną, ale chodziłem. Cytat był już, czy jak to, Grzesiu, uważasz?
Był jeszcze drugi z utworu Grażyny Łobaszewskiej. Bądźmy bardziej dla siebie, a znormalnieje świat.
Z piosenki jakiś cytat, tak.
Z piosenki, tak.
No, no.
No właśnie, to może jeszcze zakończmy, żeby tak pozytywniej trochę, żeby właśnie tej pomocy mimo wszystko szukać, tak?
Aha.
Żeby wychodzić, jeżeli widzimy, że ktoś jest...
Nie bać się po prostu, że ktoś tam...
Właśnie, nie bać się, żeby ten ostracyzm osób, no nieraz nie tyle nawet samotnych, co już chorych gdzieś, tak?
Mhm, mhm.
No bo choroby psychiczne dalej są tabu i żeby nie przejść obojętnie obok tego dramatu, bo no często to niestety są problemy, które przekraczają nasze kompetencje, no ale chociażby zrobić to, żeby tej osoby nie odepchnąć i jeszcze nie zepchnąć tę otchłań samotności, bo niestety właśnie otchłań popchnąć w ramiona choroby, tylko żeby mimo wszystko próbować pomóc na ile się da, chociaż no niestety te problemy są coraz bardziej złożone.
Żeby nie doprowadzić, no, tak. Mhm, do choroby. Mhm. Otchłań choroby też, nie? Mhm. No ale możemy przez to znormalnić świat, jak to
Tak, no chociażby przez zwykłą
Bo pewnie zawsze jest ktoś pod ręką, kto doradzi.
No, jak to mówił,
Doradzi, przekaże, da telefon, pałeczkę dalej.
jak to Mądra Księga mówi, że biednych zawsze będziecie mieli koło siebie, a mnie nie zawsze. To Pan Jezus tak powiedział. Tylko krytykowano. Został nam jeszcze limeryk. Posuwamy się w stronę południową, zdaje mi się, od Ostrowa do Cięciska to południowa pewnie tak.
Z Ostrowa?
No.
Z Ostrowa do Cięciska to jest północ, do Strzelna.
Północ. Północ, jasne.
północ, no.
Strzelna w kierunku
Południe to by było zupełnie, to już nie nasz teren, powiedzmy,
No, no,
Wójcin to było.
Wójcin.
Wielkopolska by się zrobiła, no.
To już Wielkopolska, tak. Chociaż, no, chociaż tam granica, pogranicze, właśnie.
Pogranicze, pogranicze.
Bardzo ciekawe zresztą. Czyli Cięcisko. Z Cięciska pewien zdun bezrolny pomyślał, jestem bardzo zdolny, bo piec postawię dymiący naprawię, nie jestem ja niebieski ptak bezwolny.
Taki limerek, który popycha w stronę doceniania własnych osiągnięć i zdolności, tak, także budujący.
Tak jest, a przez to wypełniamy tą pustkę, która się nieodmiennie z samotnością kojarzy.
Tak. Taka dobra klamra.
Tak. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.